Kilka przyczyn, z powodu których leczenie Twojego łysienia będzie nieskuteczne. Po pierwsze, nieoptymalna farmakoterapia. Mam na myśli tutaj zbyt małe dawki bądź leczenie tylko jednym lekiem. Z reguły wiele osób stosuje na łysienie androgenowe sam minoxidil, który nie będzie w pełni leczył łysienia androgenowego. Minoxidil stymuluje włosy do wzrostu, ale nie działa przyczynowo. Żeby leczenie było jak najbardziej skuteczne w łysieniu androgenowym, musimy leczyć to dwutorowo. Leczenie musi być stymulująco ochronne, czyli musimy włączyć leki działające na układ androgenny. Drugim powodem może być współistnienie innych chorób, na przykład współistnienie łysienia bliznowaciejącego, które wbrew pozorom wcale nie jest tak rzadkie. Wówczas będziemy mieli sytuację, gdzie nie wszystkie obszary w pełni zregenerujemy, ponieważ w wyniku łysienia bliznowaciejącego dochodzi do bezpowrotnej utraty mieszków włosowych. Wówczas spotykam się z sytuacjami, kiedy wieloletnie leczenie nie daje pożądanych efektów, nie daje pożądanej regeneracji włosów. Trzecim powodem mogą być nieprawidłowości w badaniach laboratoryjnych. Jeśli współistnieje z łysieniem androgenowym np. niedobór żelaza, niedoczynność tarczycy bądź nadczynność tarczycy, wtedy wówczas również efekty mogą być niesatysfakcjonujące. Aby włosy odrastały, musimy uzyskać pełną homeostazę organizmu. To znaczy wraz z leczeniem łysienia musimy wyrównywać wszelkie niedobory, a także inne stany zaburzające wzrost włosa.